A bomba wędruje w górę i to oznacza, że już za chwilę, już za chwilę rozpoczniemy zmagania w Wielkiej Partynickiej. A więc w czwartej gonitwie dzisiejszego dnia, międzynarodowej gonitwie z płotami dla czteroletnich i starszych koni. Już informuję tutaj sędzia starter zawodników, by powoli zbliżali się do linii startu. Już chorągiewka jest w górze. No i już powoli, powoli zbliżają się uczestnicy. Kaja, Jour de Tonnerre, Fast Devil, Raid, Wamba, Kapteen, It's Highest oraz Dash Bujan. Już wchodzą na tor płotowy. O, i powoli, powoli przyspieszają. I ruszyli. Rozpoczyna się czwarta gonitwa dzisiejszego dnia, Wielka Partynicka. Na razie na prowadzeniu Raid, a także Dash Bujan. Pierwszy płot już pokonany przez wszystkich uczestników. Jako ostatni pokonuje ten płot It's Highest, a na prowadzeniu Dash Bujan, potem Raid, następnie jest Kapteen. Goni tam również Wamba, Kaja, no i potem Fast Devil, następnie Jour de Tonnerre i zamyka całą stawkę obecnie It's Highest. Tak to prezentuje się w Wielkiej Partynickiej. Na prowadzeniu jest teraz Raid. Trochę odpuścił w tych pierwszych momentach Dash Bujan, który wcześniej prowadził stawce, ale teraz jest na trzecim miejscu. Na drugim miejscu jest natomiast Kapteen. Na prowadzeniu Raid, potem Kapteen, następnie Dash Bujan. Na czwartym miejscu Wamba, dalej galopuje Kaja, no i jest też potem Fast Devil. Na siódmym miejscu obecnie jest Jour de Tonnerre, a problemy, problemy It's Highest na ósmym, na ósmym miejscu. No i niestety mamy tutaj upadek, jeźdźca spadł z konia, no więc już w tym momencie It's Highest nie bierze udziału w Wielkiej Partynickiej. No a na prowadzeniu wciąż dwa konie. Trochę jest już przewagi, to Raid i Kapteen. Traci już kilka długości Dash Bujan, no a te, tych dwoje uczestników jest na prowadzeniu, a więc Kapteen i Raid. Kolejny płot już pokonany. Teraz na ostatnim miejscu stawkę zamyka Jour de Tonnerre, a wychodzi na prowadzenie Kapteen. Kapteen na pierwszym miejscu, potem Raid, potem długo, długo nic, no i dopiero Dash Bujan ze sporą stratą. Wamba na czwartym miejscu, na piątym miejscu jest Kaja, na szóstym Fast Devil, no a na siódmym pozostaje jeszcze Jour de Tonnerre. Na prowadzeniu wciąż niezmiennie Kapteen, ale nie odpuszcza tam Raid. No i powoli, powoli zbliżamy się do końca pierwszego okrążenia tej czwartej gonitwy, bo przypominam, że Wielka Partynicka to dwa okrążenia. Jest już więc prosta przy trybunie głównej, ale nie jest to jeszcze ostatnia prosta, przypominam. Na prowadzeniu jest teraz Kapteen, na drugim miejscu Raid, na trzecim miejscu Dash Bujan, na czwartym galopuje tam Wamba, no i jest mocno atakowany przez Kaję. Tak to się teraz prezentuje w tej czołówce. Z tyłu zostają Fast Devil, a także Jour de Tonnerre jest na prowadzeniu, jest na prowadzeniu wciąż Kapteen. Kapteen na drugim miejscu. Galopuje Raid, zbliżają się do płotu przed trybuną główną, a więc Kapteen, potem Raid, Kapteen, bez problemu Raid, następnie Dash Bujan i pozostali w tej stawce, na końcu Jour de Tonnerre obecnie. No i kolejne okrążenie, to już ostatnie okrążenie, a więc to decydujące, czy tutaj będziemy mieli jeszcze przetasowania w Wielkiej Partynickiej. Na razie wydaje się, że ta przewaga e, zarówno Kapteen, jak i Raid jest dosyć mocna, ale już powoli, powoli przyspiesza również reszta stawki. Jest tam Raid, jest Kapteen, no i zaczynają atakować taką ławą Fast Devil, Dash Bujan, a także Kaja. Jest troszeczkę odstaje Wamba, no i odstaje również Jour de Tonnerre. Na prowadzeniu jednak niezmiennie ta dwójka już od dobrych kilkuset metrów. A więc Kapteen i Raid, kolejny płot już za nimi. Teraz atakuje Kapteen, jest też Raid, no i już zaczyna nam się zbijać ta stawka. Już pozostali uczestnicy zaczynają nadganiać tych dwoje prowadzących z przodu. No i jest mocny, mocny upadek teraz. Raid nie bierze już teraz udziału w tej gonitwie. Na prowadzeniu Kapteen, na drugim miejscu teraz Kaja, na trzecim miejscu natomiast Fast Devil. Jest wciąż na prowadzeniu teraz Kapteen, Kaja, no i potem Fast Devil, Wamba, Dash Bujan i Jour de Tonnerre na razie odstają od reszty. Wciąż na prowadzeniu Kapteen, tam jest kilka długości przewagi nad Kają, ale Kaja stara się teraz niwelować tę przewagę. Atakuje już na ostatnim wirażu. Kaja na drugim miejscu, na pierwszym miejscu Kapteen, na trzecim teraz Fast Devil, no ale tam już do mocnego galopu zbiera się Wamba. Na ostatnią prostą wyprowadza jednak na prowadzeniu Kapteen, potem Kaja. No wydaje się, że to tych dwoje uczestników będzie tutaj biło się o zwycięstwo w tej gonitwie, a więc Wielkiej Partynickiej. Kapteen, potem Kaja, na trzecim miejscu Wamba, teraz mocny atak z tyłu, ale tutaj już atakuje Kaja. Kaja wychodzi teraz na prowadzenie, ostatni płot jeszcze teraz przed uczestnikami tej czwartej dzisiejszej gonitwy. Kaja na prowadzeniu, traci teraz Kapteen, Kaja, Kaja wciąż jeszcze zyskuje kilka metrów, Kaja zostaje z tyłu Kapteen, Kaja, Kaja teraz jeszcze powiększa swoją przewagę, Kaja, na tam z tyłu walka o drugie miejsce, ale pierwszego miejsca już nikt Kai nie odbierze. Wamba na drugim, ale Kaja na pierwszym miejscu, Wamba na drugim. Wydaje się, że Dash Bujan na trzecim, Jour de Tonnerre na czwartym, Kapteen na piątym, no i na szóstym miejscu dobiega teraz Fast Devil, a więc Kaja zwyciężczynią tej wielkiej partynickiej czwartej gonitwy dzisiejszego dnia, ale proszę jeszcze oczywiście poczekać na oficjalne wyniki zatwierdzone przez sędziów.